Zajęcia przeróżne wielebnego kanonika Mikołaja Kopernika to tytuł najnowszej monografii przygotowanej przez Starostwo Powiatowe w Olsztynie we współpracy z wydawnictwem Butterfly. Niemal trzystustronnicową publikację zaprezentowano podczas konferencji prasowej w Starostwie Powiatowym w Olsztynie.
Nie mamy zbyt dużo źródeł wiedzy na jego temat. W związku z tym każdy może znaleźć w tej postaci coś dla siebie. Są mity, które pokutują, tak, wielki strateg, wielki hydrotechnik, wielki epidemiolog, które, które są mitami. Miłymi, fajnymi, ale nadal rzutują trochę na obraz Kopernika.
Wydanie publikacji to część strategii powiatu olsztyńskiego Kopernik Warmiakiem, której założeniem jest promowanie regionu poprzez sylwetkę i dokonania wybitnego astronoma.
Sublimat winny Mikołaja Kopernika, jak również ostatni Copernicus, czyli współpraca z browarem Kormoran, jak również wiele innych działań. Mikołaj Kopernik to jest, jest Warmiakiem, tu zatrzymał słońce, ruszył ziemię, ale to jest człowiek świata, to jest człowiek, który na pewno jest znany na całym świecie.
Poza monografią powiat olsztyński zaprezentował także dwa inne produkty przygotowane we współpracy z lokalnymi przedsiębiorcami. To chleb Kopernika stworzony przez Piekarnię Tyrolską oraz cukierki piernikowe Kopernik, które wyprodukowała Jutrzenka Dobre Miasto.
To jest bardzo zdrowe pieczywo, bez żadnych polepszaczy, bo wtedy w czasach Mikołaja Kopernika takich polepszaczy nie stosowano. Zresztą taksa chlebowa nakładała pewne obowiązki na piekarzy i stąd ten chleb jest rzeczywiście taki wyjątkowy.
Jest tam bardzo dużo aromatu piernikowego, więc wszystkie nasze tutaj już zmysły podpowiadają nam to, żeby skojarzyć go od razu z Kopernikiem, a potem być może przynieść na Starówkę Olsztyńską.
Cukierki piernikowe będą dostępne w sklepie firmowym Jutrzenki w Dobrym Mieście. Trwają również rozmowy z sieciami handlowymi w regionie. Chleb Kopernika na półkach piekarni ma pojawić się w kwietniu. Monografia Zajęcia przeróżne wielebnego kanonika Mikołaja Kopernika to już czwarta publikacja dotycząca astronoma. Ma być dostępna w księgarniach stacjonarnych i internetowych. To jednak nie koniec planów wydawniczych starostwa. W planach już kolejna publikacja, która skupi się na wątkach związanych z medycyną w życiorysie Mikołaja Kopernika. Ma się ona ukazać w czerwcu tego roku.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.